Cześć, witajcie, z tej strony Mikel, witam Was na kanale Mikel's Studio. Dzisiaj recenzja Sennheisera HD599. Dużo Sennheiserów na kanale ostatnio, no ale co poradzę, ja po prostu lubię słuchawki. W recenzji HD550 wspomniałem o tych słuchawkach, no więc warto by się teraz zagłębić trochę w tematyce właśnie tego modelu. Także zapraszam do oglądania. Zacznijmy od początku. Jak te słuchawki w ogóle przychodzą do kupującego? Przychodzą ciekawie, ponieważ w pudełku od Sennheisera starego typu. Sam się zdziwiłem, na początku myślałem, że dostałem leżaka magazynowego, natomiast okazuje się, że nie, po prostu te słuchawki jeszcze w tych pudełkach są sprzedawane. Drugim zaskoczeniem był fakt, zobaczcie sami, czy to nie wygląda przepięknie. Większość słuchawek, nawet droższych od Sennheisera, na przykład modele HD600, sprzedawane są w kartonowych boksach owinięte plastikiem. To zrobiło na mnie naprawdę duże wrażenie. Kolejnym zaskoczeniem był fakt, że HD599 sprzedawane są z dwoma kompletami przewodów. Po pierwsze, jest tutaj przewód bardzo długi, chyba 3-metrowy, zakończony dużym jackiem i małym 2,5 mm wtykiem do słuchawek. Jest jeszcze w zestawie krótszy przewód, wydaje mi się, że metrowy, który zakończony jest przewodem 3,5 mm, czyli taki przewód trochę do telefonu, do komputera. A jako wisienka na torcie te kable są przyzwoitej jakości. To jest po prostu szok, bo jeżeli oglądaliście moją recenzję 560, tam narzekałem na przewód, bo był po prostu tragiczny. W HD550 również nie jest najlepszy, a w tych słuchawkach no już można z nimi żyć normalnie. Nie mam potrzeby kupna jakiegoś zamiennika. To jest wciąż taki znak, który mówi, że te słuchawki są flagowcem serii piątej. Wygląd. Pozwolę sobie odpiąć kabel. HD599 są specyficzne. Mają swój taki dziadkowy look. Kolor to kość słoniowa, a elementy, które dotykają głowy, są brązowe. HD599 określiłbym mianem luksusowej biedy. No bo sami zobaczcie, jeżeli wy teraz patrzycie na ekrany swoich telefonów, komputerów, whatever, to pewnie odnosicie takie wrażenie, że wow, no te słuchawki robią wrażenie. Tutaj jest stal, skóra, to wygląda tak prestiżowo. No to nic bardziej mylnego, te słuchawki są całe plastikowe, te elementy to imitacja stali, ale żeby być uczciwym, trzeba powiedzieć, że te słuchawki z oceny 5 na 10 przeskoczyły na ocenę 6 na 10. Moim zdaniem 5 na 10 to były takie właśnie 560, bo tamte słuchawki nie robiły dobrego wrażenia. Te również nie robią, ale już jest trochę lepiej. Plastiki są nieco przyjemniejsze w dotyku, a też ogólny wygląd bardziej przykuwa uwagę, jest ciekawszy. Oczywiście jak to typowa seria piąta Sennheisera, słuchawki są składane w Chinach i niezbyt naprawialne. O ile te główne elementy podatne na uszkodzenia można wymienić, na przykład przewód oraz nauszniki, Tak headbandu już w żaden sposób nie tkniecie. Ale trzeba powiedzieć o tym, że te słuchawki są dość trwałe. Ogólnie cała seria piąta jest dość trwała, już dawno temu to udowodniła. Jest to design, który nie rozpadnie Wam się w dłoni. Jest to design, który jak upadnie, raczej również nie powinno się nic stać. Są to słuchawki bardzo lekkie, o czym zaraz powiem. Przynajmniej w tym kontekście są dość wytrzymałe, ale kiedy przyjdzie Wam na wymianę tych elementów, no to to jest koniec ich życia. Oryginalne nauszniki kosztują 100 zł i polecam wydać te 100 zł na oryginały, a nie inne zamienniki, tańsze zazwyczaj, żeby przypadkiem nie zmienić dźwięku. Przewód do tych słuchawek waha się od 65 do 75 zł, zależy od długości. Generalnie tutaj już to, czy zamiennik, czy oryginał, nie ma aż takiego dużego znaczenia. Idąc dalej, komfort. I ten jest naprawdę bardzo poprawny. Przede wszystkim słuchawki są leciutkie, dzięki temu, że są całe plastikowe. Jest tutaj lżejsze dociskanie względem innych Sennheiserów, a więc ich rozciąganie na pudełku czy w podobny sposób no, nie jest zbytnio potrzebne. Chociaż też nie jest możliwe w tym przypadku, ponieważ zawieszenie tych słuchawek jest plastikowe, a więc nie można tego, gdyby tutaj była blacha, nie można jej wygiąć. Nauszniki w tych słuchawkach są dość szorstkie niestety w dotyku, natomiast duże, wygodne i raczej się w nich nie spocicie, one nie trzymają aż tak temperatury. Dziwny natomiast jest element w serii piątej, ogólnie w tych słuchawkach. Prawdopodobnie służy on dostrajaniu brzmienia tych słuchawek, natomiast jeżeli macie większe uszy, to prawdopodobnie zahaczycie nimi właśnie o to wystające coś. Komfort jest prawie idealny, szczerze mówiąc, gdyby nie brak jakiegokolwiek wcięcia. Skoro więc te słuchawki są wygodne i nie powinniście mieć z nimi większych problemów, tak przejdźmy teraz do dźwięku. Ogólnie jestem zwolennikiem teorii, że jeżeli słuchawki nie są wygodne, no to dźwięk nie ma potrzeby o nim mówić, no bo jeżeli nie są wygodne, no to ich nikt nie będzie słuchać, nikt nie będzie ich nosić. W każdym razie na szczęście mamy tutaj do czynienia ze sprzętem, który nie dość, że jest naprawdę wygodny do noszenia, to jeszcze jest to dobrze brzmiący sprzęt i mnie tutaj bardzo pozytywnie zaskoczył. No dobrze, ale ostudźmy nieco ten entuzjazm, zaczynając od wad. Po pierwsze, subbasu tutaj nie ma zbyt wiele. Jest to pochodna faktu, że nie jest to najdroższy model w serii, najdroższy model Sennheisera ogólnie, ani najdroższy model słuchawek oraz faktu, że są to słuchawki otwarte, więc nie powinno się tego aż tak kwalifikować jako wadę. Natomiast w tej cenie od tego samego producenta można mieć Sennheisera HD560S, który w dole posiada dużo więcej informacji. Po drugie, dość muliste łączenie basu ze średnicą, co sprawia, że separacja pomiędzy niskimi tonami a średnimi nie jest najlepsza, choć w tym przypadku nie jest to do końca wada, do tego zaraz przejdę. Po drugie, reprodukcja basu nie jest tutaj najczystsza. Na moje ucho niskie tony nie posiadają odpowiedniej tekstury, Są trochę kartonowe. To były wszystkie najbardziej wyczuwalne wady tego brzmienia. Teraz przejdę do zalet. Przede wszystkim holografia. To mnie tak zdziwiło w tych słuchawkach. Łatwo jest się do nich przyzwyczaić. Uszy nie mają jakiegoś dużego zadania, bo te słuchawki po kilku minutach odsłuchu stają się przezroczyste. Bardzo fajny efekt. Szerokość sceny również zasługuje na pochwałę. Jest podobnie co w Beyerdynamicach DT880 oraz HiFiManach HE400 SE, więc ta scena jest naprawdę dobra, szeroka. Obraz stereo i pozycjonowanie również jest bardzo dobre. Te słuchawki dość wiernie oddają lokalizację dźwięków, więc podczas gier, do tego jeszcze przejdziemy, za chwilę powiem, naprawdę myślę, że się nadadzą. Dalej gładkość przekazu. Chciałbym tutaj powrócić do tej wady łączenia basu ze średnicą. Otóż o ile jest to coś, co sprawia, że nie ma najlepszej separacji pomiędzy właśnie niskimi a średnimi tonami, to też daje to fajny efekt w postaci gładkości brzmienia i łącząc to z fajną sceną, z fajną holografią, otrzymujecie słuchawki, których można słuchać godzinami. Po prostu nie męczą słuchu. Pod tym względem są podobne do serii wyżej, czyli HD600. Dźwiękowo więc bronią się całkiem nieźle i do 1000 zł naprawdę warto jest im dać szansę. Co ciekawe, wiele recenzentów, jak i sam Sennheiser, mówi o tych słuchawkach, że jest to model półaudiofilski. Nie wiem, co to znaczy, <laughs> ale powiedzmy, że trochę to rozumiem. I trochę się z tym zgadzam. Gdybym miał polecić słuchawki konsumentowi, który przechodzi właśnie ze sprzętu konsumenckiego, to prawdopodobnie poleciłbym te słuchawki, bo prawdopodobnie nie zostałby negatywnie nimi zaskoczony. One mają pewne cechy słuchawek konsumenckich, czyli nieco mocniejsze kopnięcie na basie, a też dość naturalnie pokazują zalety typowych słuchawek audiofilskich. Większość wad pochodzi z regionu basu, ale reszta jest naprawdę udana. Jest to dobry sprzęt do odsłuchu muzyki. Skoro są to dobrze brzmiące słuchawki, to warto by było je teraz skonfrontować do moich ulubionych słuchawek do 1000, a nawet powiedziałbym do 2000 zł, czyli HD560S. Niespodzianka, wciąż wybrałbym 560. Oczywiście jest to podyktowane moimi subiektywnymi odczuciami, ponieważ ja po prostu wolę analityczny, suchy nie, ale neutralny dźwięk. Technikalia tych słuchawek są bardzo podobne, ale jest większa szansa na to, że jeżeli szukacie modelu do odsłuchu muzyki, to te spodobają Wam się bardziej. Są na to nastawione. 560 to fajne słuchawki do obróbki dźwięku. Z doświadczenia wiem, że fajnie się na nich montuje filmy. HD599 kontra HD550. To porównanie jest już ciekawsze, moim zdaniem, co powiedziałem też w recenzji modelu 550. Tamte słuchawki posiadają dużo lepszy bas, przede wszystkim niżej schodzący i czystszy. Ale mam jedną obawę odnośnie tego, co powiedziałem w materiale o 550, bo szczerze, odsłuchując teraz te słuchawki, Mi się bardziej podoba reszta dźwięku powyżej basu właśnie tego modelu. Jest gładko, a tam te słuchawki 550 próbowały być moim zdaniem takie na siłę konsumenckie. I właśnie tamte bardziej teraz nazwałbym półaudiofilskimi, niżeli te. HD599 kontra legenda HD600. Ogólnie 600 to słuchawki, które robią niektóre rzeczy bardzo dobrze, a niektóre przeciętnie. Te słuchawki to sprzęt, który robi wszystko, powiedziałbym, nieźle. Nie ma rzeczy, które są absolutnie tragiczne i jeżeli chcecie allroundera, to ja bym się skłaniał do tych słuchawek. Wciąż jednak, jeżeli potrzebujecie naturalności i takiej dojrzałości brzmienia, no to 600 górą. Pomału kończąc tematykę brzmienia, muszę jeszcze wspomnieć o wadzie ogólnie konstrukcji serii piątej. W teorii słuchawki otwarte powinny być konsekwentne w przekazie, czyli zakładacie je na głowę praktycznie jak chcecie i nie powinny za każdym razem, za każdym założeniem ich na głowę zmieniać swojej barwy. Te słuchawki niestety takie nie są. Kiedy przesuniecie je do przodu, stają się wyczuwalnie jaśniejsze, kiedy do tyłu są wyczuwalnie ciemniejsze. Gry. Do gier rywalizacyjnych zdecydowanie wybrałbym 560 S-ki. Lepiej sobie radzą z taką, no wiecie, odkrywaniem takich szmerów, na przykład w strzelankach, jeżeli ktoś idzie delikatnie po domu, ale do innych gier, do samotnej rozgrywki jak najbardziej. Powrócę do tego faktu, że są to słuchawki brzmiące w sposób gładki, więc nie męczą aż tak uszu i myślę, że można by w nich grać godzinami. Przy tym punkcie warto wspomnieć o nowości od Sennheisera, mianowicie o mikrofonie. Nowy mikrofon Sennheisera pasuje, przynajmniej po zdjęciach tak wynika, do modelu HD550, do HD560S, do 620S. Nie widziałem niestety, żeby był on pokazany wraz z modelem HD599. Natomiast myślę, że będzie pasować, głównie dlatego, że mikrofon również jest zakończony przewodem 2,5 mm. Oglądając ten odcinek możecie odnieść wrażenie, że te słuchawki mi się bardzo podobają. Oczywiście posiadają swoje wady, natomiast pewnie chcecie wiedzieć, gdzie jest haczyk. Haczyka raczej nie znajdziecie przy zasilaniu tych słuchawek. Jest to sprzęt łatwy do udźwignięcia. 50 ohmów i 106 dB na miliwat sprawiają, że te słuchawki nie potrzebują mocnego wzmacniacza. Ba, wystarczy wzmacniacz wbudowany do urządzenia, zazwyczaj. Jest to więc sprzęt, za który płacicie i nie potrzebujecie dopłacać do dodatkowego źródła. Z większością źródeł sobie poradzą, także jeżeli chcielibyście inwestować w te słuchawki, aby odkryć nowe dźwięki, nie inwestowałbym w supermocne wzmacniacze, bo to nie ma dużo sensu. Raczej skupiłbym się na dobrych dakach. Podsumowując, model HD599 od początku, czyli od unboxingu, do końca, czyli do dźwięku, komfortu i tak dalej, Naprawdę mnie zaskakiwał. Spodziewałem się czegoś dużo gorszego. Są to słuchawki wykonane ok, słuchawki naprawdę komfortowe i słuchawki, które mogą zaskoczyć brzmieniem. Jeżeli macie plus minus 600 zł na słuchawki, to modelem HD599 warto jest się zainteresować. Powyżej 600 zł zacząłbym się zastanawiać nad innymi opcjami, ale poniżej naprawdę, naprawdę warto i polecam. Bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że mogłem pomóc w decyzji zakupowej. Jeżeli macie HD599 lub też inne propozycje do 600 zł, to dajcie znać, bo być może komuś pomożecie w komentarzach. Także ode mnie to tyle. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia. Cześć!